Dzień dobry, cześć i czołem, drogi widzu. NgeloQuerro z tej strony w kolejnym odcinku Hogwarts Legacy. E, w tym odcineczku pójdziemy sobie tutaj nurtem głównego zadania, czyli księgi i perypetie. A wszystko ze względu na to, że w ostatnim odcinku mieliśmy przyjemność wykonać parę tutaj takich zadanek dodatkowych. E, jest to na dole gdzieś, więc pewnie musimy zejść tędy. Otóż to. Rozpocznijmy zadanko. No, w ogóle przeczekaliśmy do dnia w ogóle.
You cannot be serious. Goblins working with Rookwood? Makes no sense.
It is rather unorthodox, to say the least.
Unorthodox. It's inconceivable. It's... Ah, Fig. You have a visitor. I'll see what I can find out. Hmm.
Kim ty jesteś, profesor Sharp?
Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after.
What? That's... Wait. You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details.
Fair enough. In fact, the book was below the restricted section as it appeared on the map.
I want to hear everything. First, let's have a look. Oh. Oh dear. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book before us. Still, I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts.
I think I know, sir. I saw two more memories where I found the book.
Another Pensieve. Godric's heart.
The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and three other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought.
Miriam was right. And the second memory?
They were talking to a student who started as a fifth year, like I did. She could see traces of magic too.
Why those memories? Hmm, perhaps this book will explain. I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death.
What will you tell them about Mister Osric's death?
I don't know how much I dare say. George tried to convince the Ministry about Ranrok, but to no avail. My instinct is to follow the path we are on for the moment and keep the details to ourselves until we know more.
I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone.
Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting.
Plenty to keep me occupied while you're gone.
You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well.
Aha, dokładnie.
Revelio. Accio.
Eee, co to było?
Levioso. Incendio.
Bo ja te kule przecież jakoś rozwalałem, z tego co ja pamiętam, czy nie? Eee, nie pamiętam już. Przeczytaj pocztę na O. Dostaliśmy pocztę od Lucana Brattleby. Nadszedł czas, by wykazać się umiejętnościami pojedynkowania i przekonać się, czy masz szansę reprezentować szkołę. Spotkajmy się tam, gdzie zawsze, na finałową rundę skrzyżowanych różdżek. Aha, wciąż możesz korzystać z manekina treningowego. Lucan. Hmm.
Meet me in Lower Hogsfield as soon as possible. I would like to talk to you about Rookwood and Harlow, and it might be best to do so outside of the castle.
No co ja widzę tutaj. Nati właśnie wysłała ci wiadomość z sowią pocztą, prosząc o spotkanie w Dolnym Hogsfield. Gdzie to będzie? A chwila, bo tu jakieś coś jest zadanie chyba. No dobra, mapa świata. A oto mapa świata. Większość mapy jest pokryta mgłą, która ogranicza to, co możesz zobaczyć. E, wioski są małymi społecznościami rozsianymi po świecie. To jest wioska Dolny Hogsfield. W wioskach można odkryć nowych sprzedawców, płomienie fiu, misje poboczne i przedmioty kolekcjonerskie. W miarę eksploracji z mapy znikać będzie mgła, odsłaniając nowe miejsca, takie jak wioski, lochy, obozy bandytów i inne.
Professor Fig and Weasley have asked that I teach you an additional defensive spell. Please complete the assignments I have given you, and then proceed to see me in my classroom.
Myślę, że nauka czarów jest tutaj akurat priorytetem, zanim wyjdziemy poza mury tegoż zamku. Zajęcia z zielarstwa i Skrzydło szpitalne. Nie, nie, nie. Trening z kombinacji zaklęć. Okej, ja myślę, że to jest nawet sensowne, żeby się tutaj udać, bo pójdziemy sobie na naukę obrony przed zaklęciami, a później pójdziemy sobie na lekcję alchemii. Myślę, że jest to idealny taki content na ten odcinek. Zanim oczywiście się będziemy pojedynkować, lepiej znać jakieś fajne tutaj e, sposoby obrony.
Future champion coming through.
E, chwila. Bo to chyba zaznaczyłem sobie nie to, co miałem się zaznaczyć. A nie, trening kombinacji zaklęć, dobrze. A czemu ja miałem jakieś dwa zadania? Bo mam dwa złote... Mam dwa złote znaczniki. Dobra, nieważne. Witaj, Lukanie, chcę poćwiczyć z manekinem treningowym.
Hello, Lucan. I'd like to practice with the training dummy.
Excellent idea. This time will be a bit more of a challenge. Ready?
That'd be brilliant.
Wonderful. I'll set things up. Remember to cast all the spell combinations before the dummy lands again. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know.
No dobra. Rzuć kombinację zaklęć Accio, Incendo i Levioso.
Accio.
Accio, Incendio, Levioso.
Incendio. Levioso.
That's it!
Rzuć kombinację zaklęć Levioso. Zaklęcie podstawowe trzy razy z rzędu. Accio i Incendo. To?
Accio.
Next time, perhaps.
A, u góry jest. Dobra, to zaraz sobie tu ogarniemy.
Levioso.
Raz, dwa, trzy.
Accio. Incendio.
Okej.
Good one!
Accio. Incendio. Levioso. Accio.
Keep trying.
Okay. Ej. Dobra, poczekajmy, aż się tutaj wszystkie właśnie zaklęcia zregenerują, albo raczej róbmy to nieco wolniej.
Incendio. Accio. Incendio.
Nicely done. Impressive wand work. I'd hate to face you in a duel.
Thanks, Lucan. You've been a great help.
Oh, stop. Don't make me blush. Seriously, well done. Training dummies will think twice before challenging you again. Plus, you'll be even more formidable in crossed wands. Other duelists had better beware.
Dobra, fantastycznie. Trening z zaklęć został tutaj ukończony. Ale chyba już wiem, czemu w ogóle tutaj mamy złoty znacznik. No właśnie, bo musimy tutaj e, spotkać się w wiosce Dolnego Hogsfield. Ale oczywiście tego na razie robić nie będziemy. Na razie skupimy się raczej tutaj na mapie Hogwartu. Czyli to była ta obrona przed zaklęciami chyba. Jednym słowem trening. No dobra, wypadałoby w takim wypadku przed tym zielarstwem faktycznie tutaj e, skrzyżowane różdżki rundę trzecią sobie e, ogarnąć. Nie wiem, czy dam radę, szczerze powiedziawszy. Ale spróbujemy.
Could you remind me how the Daedalian keys work again?
A, dobra. Myślałem, że można z tobą porozmawiać, żebyś tutaj była moją partnerką w pojedynkach. No ale chyba raczej nie.
Hello, Lucan. Is the final round?
Big match today. It all comes down to this. The moment that we find out if your training and dedication is enough to win it all. Ready for a shot at glory?
I certainly am.
Brilliant. Are you dueling with a partner?
Yes, Sebastian.
Then let's get started.
We can make this a real victory.
That's the spirit.
Ej, czemu was jest czterech tym razem? Co jest? Przebij się przez czerwoną tarczę przy pomocy jednego z zaklęć obrażeń, jak zaklęcie wywołujące ogień, Incendio. Okej, próbujemy.
Levioso.
Is that all you've got?
Accio.
Levioso.
Incendio.
Incendio.
Levioso.
You're better than that!
Accio.
Levioso. Tego.
Ajajaj, no.
Oh, they made a crap's breakfast out of you that round. Care to try again?
Próbujemy.
Yes, I'm ready now.
Ale fajne obrażenia już zaczynamy zada- zadawać.
Very well. Good luck out there.
Accio.
Nie, nie Akio.
Levioso.
Ej, czemu ty się na niej skupiasz, no?
Co tu się dzieje?
Incendio. Levioso. Accio. Levioso. Incendio.
There goes my wager.
Accio. Levioso.
Aha, bo teraz chyba jakiś łatwiejszy tryb wszedł.
Accio.
Nie wiem.
Incendio. Levioso.
Fringo. Tego.
Accio. Incendio.
Ajajaj.
Incendio.
No, no, powiem wam szczerze, że troszeczkę tu się zaczyna małe wyzwanie robić.
Care to try again?
Yes, I'm...
Very well. Good luck.
Dobra, próbujmy.
Levioso.
Ej, dlaczego ty ją atakujesz?
Incendio.
Skończ ją atakować.
Accio. Levioso. Accio. Protego. Incendio.
Fringo.
Co jest nie tak z tym namierzeniem? Dlaczego on mi namierza tą jedną postać? Nie rozumiem tego za bardzo.
Care to try again?
Przecież nie wciskam żadnego caps locka ani
Yes, I'm ready now.
Very well. Good luck out there.
nic, więc nie powinno być namierzania.
Incendio. Levioso.
Ej, nie ogarniam, co się tu dzieje. Laska w ogóle respi się za moimi plecami.
Care to try again?
Yes, I'm ready now.
Very well. Good luck out there.
Dobra, próbujemy do skutku.
Accio. Incendio.
That's all you've got?
Levioso. Accio.
Give 'em what for!
Incendio.
Confringo.
Levioso.
Act like a winner.
Accio.
I'm the one. Confringo.
Incendio. Levioso.
There goes my wager.
Accio.
Coś ogółem tu, tu się w ogóle popsuło, bo oni mnie nie atakują.
You're better than that!
Nie wiem, szczerze mówiąc, trochę to było dziwne, ale zwycięstwo to zwycięstwo.
What a victory! You've won the tournament!
It was mostly luck, that's all.
Please, you wouldn't have got this far on luck alone. Now, to the victor goes the prize! And so it is my great honor to present you with this simple yet elegant token of supreme dueling accomplishment.
I'm flattered, but I don't deserve such an honor.
Come now, you're the undisputed winner. You should revel in your accomplishment. Now that we've definitively crowned the tournament winner, I suppose I should get back to my schoolwork.
Sebastian mi pomógł.
Wonder how my herbology plants are doing. I haven't tended them in ages.
Ach, no cóż.
Yes.
Odzienie mistrza skrzyżowanych różdżek. Zaktualizowanie, zaktualizowano misję. Zadanie od profesor Hecat. A czemu nie mam tego tutaj ubranka? Bo to pewnie poli, poliforma jest, czy coś takiego. E, nie, polif, nie, nie poliform, tylko ten. E, transmorg. Że będziemy po prostu mogli sobie ten wygląd zaklepać na naszym ubraniu.
The best duelist won, I suppose.
Okej, co my tu mamy? Tam coś było gadane o zadaniu pani Hecat, ale tutaj mamy zajęcia z zielarstwa. Okej, to w takim wypadku, skoro tak naprawdę wszystko tutaj mamy wykonane póki co, myślę, że w tym momencie też możemy sobie ten odcinek zakończyć. W kolejnym natomiast po prostu pójdziemy sobie główną linią fabularną i zajmiemy się zajęciem z zielarstwa. Tymczasem dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczyska w kolejnym.